Dzień dobry moi drodzy, w środowy poranek. Jest godzina 8:17, a my jesteśmy już praktycznie gotowi do wyjazdu. Jedziemy w stronę Budwy w Czarnogórze, także ostatnie chwile z Albanią niestety, ale wszystko kiedyś się kończy, a wszystko co dobre kończy się dwa razy szybciej. Także co, my zwijamy namiot, a zresztą tak jak widzicie, my spaliśmy dzisiaj tam gdzie wczoraj. Jeżeli byście byli w Albanii, chcielibyście przyjechać do Theth, to teraz tutaj na dole wyświetlają wam się kordy na miejsce, gdzie będziecie mogli pobiwaczyć. No i oczywiście darmowy plac i zmieści się tutaj w ciul aut. Polecamy. Na razie. My jedziemy. Pa. Zobaczcie, jaki świat jest mały. Wyjeżdżając już z Theth, chcieliśmy zobaczyć jeszcze jedno miejsce. Spotkaliśmy dwóch Polaków na motorach. Okazało się, że są w ogóle z naszych rejonów. Jeden też jest youtuberem, ma swój kanał na YouTubie. Tutaj macie nazwę, także wbijajcie do niego też na kanał. Motocyklista zapalony, podróżuje.
Ej, daj mi ten, poczynić honory, nakleić naklejkę na auto.
Dobrze, Kasia będzie wklejać wlepkę od niego na auto.
Tak niżej? Czy wyżej?
Wyżej, wyżej, no.
Tak będzie dobrze?
Mhm.
Jest okej?
Mhm.
Okej.
Szybka oczywiście wcześniej umyta. Tutaj mamy dowody, papier i płyn do szyb. Także Zulak, jeżeli to oglądasz, nie byłem gołosłowny. Wlepa jest na aucie. Pozdrawiamy. No cześć. No cześć. Pierwsza mikroawaria za nami. Na szczęście nie auta. Tfu, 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 tfu. I żeby tak było do samego końca. Tylko padła nam przetwornica. A mianowicie spalił się bezpiecznik, który jest we wtyczce do gniazdka od zapalniczki. Oczywiście <laughs> takiego bezpiecznika nie mam, mam wszystkie bezpieczniki, tylko akurat nie taki. No, ale podpiąłem bezpośrednio do akumulatora, bo też była taka możliwość, trochę krótsze kable. Pokombinowałem, pokombinowałem i jest dobrze, a może nawet i lepiej będzie, zobaczymy. Na razie działa. A potrzebna nam przetwornica oczywiście do tego, żebyście mogli oglądać nasze vlogi. Bo
No, o ile ja nie spłonę tutaj zaraz, albo mnie nie porazi prądem.
A Kasia się boi, bo ja klemę od minusa, nie? Od minusa, czajcie. Podpiąłem pod śrubę od fotela, bo inaczej by mi nie sięgło do minusa od akumulatora. I Kasia się boi, że spłonie zaraz, albo że ją <laughs> porazi prąd, jak będzie siedziała na fotelu. Czajcie to. Czego, Kasiu, się boisz?
Boję się, że zrobiłeś na mnie zamach.
<laughs>
I że podpiąłeś mi ten fotel pod prąd.
No, także tak, <laughs> jedziemy dalej. W drodze z Theth zatrzymaliśmy się jeszcze na chwilę w takim małym klimatycznym miasteczku, w którym już jesteśmy właściwie trzeci raz, no bo jest po drodze. Nazwa jego to Koplik. A zatrzymaliśmy się tutaj, bo musimy sobie kupić albańską flagę, w sensie naklejkę, taką jak mamy na samochodzie już, tylko że z Montenegro, czyli z Czarnogóry. No i dupa. No i szukamy sobie tej naklejki, a jak na razie kupiliśmy sobie magnes i kupiliśmy sobie dwa burki i to były najtańsze burki, jakie do tej pory kupiliśmy. Za jednego zapłaciliśmy 40 leków. Przecież to jest jak za darmo.
Chyba nam się nie uda kupić już naklejki w Albanii. Trzeba będzie kupić dopiero, jak będziemy drugi raz jechać. Bo jesteśmy tutaj w tym mieście, ale niestety nigdzie nie ma takich sklepów z pamiątkami typowo dla turystów. Za małe miasto po prostu. Także jedziemy dalej. Także właśnie w tym momencie przekroczyliśmy granicę. Kończymy naszą przygodę z Albanią, jedziemy jeszcze raz do Czarnogóry.
I dochodzi do mnie, że kończy się urlop. Niestety.
Za rok tutaj wracamy. Tylko do Albanii. Tak?
Słuchajcie, ja nie wiem, czy my przypadkiem nie wywołamy tym wojny, ale jemy albańskie burki w Czarnogórze. Nie wiem, jak oni do tego podchodzą, ale burek za 40 leków
Tak, no.
daje radę.
To jest chyba ten z jogurtem.
No. Ale taki bardziej naleśniczek niż burek, nie?
No dobra.
Ale dobre. Da się zjeść. Także my jemy pod hotelem. Nie będziemy w nim spać. Raczej nikt w nim nie będzie spał. Chyba że bezdomny. I nad morzem. A tu jest światło normalnie. Słuchajcie, jak będziecie stać pod tym hotelem, co my właśnie przed chwilą, to musicie iść na prawo. Myślę, że będzie to widoczne na kamerze. I dosłownie jakoś 100 metrów dalej mamy tunel o długości podobno 500 metrów. Ale nie wiem, czy on tyle ma. Wykuty w skale. Macie tutaj, tak jak widzicie, oświetlenie. A gdzie wychodzicie, nie mam pojęcia. Ale zaraz się dowiemy.
To chyba nie jest w Budwie.
To nie?
Przed Budwą. Nie.
Aha, dobra, to był pierwszy kawałek tunelu, <laughs> pierwszy tunel. Ale woda też jest baja. Czyściutka, przezroczysta. A my idziemy dalej. No i dobra, drugi tunel zaliczony. Jak oni tam zeszli? Jak oni tam doszli? Ktoś wie? Wchodzimy do trzeciego już tunelu. Może... Ja myślałem, że jakieś echo idzie, a tam gościu za mną coś mówi też o tunelu.
Żeby wchodzić na to.
O, tutaj trzeba wejść. Zobaczyć. Jakieś odbicie w tunelu w prawo. Mamy pewnie chyba tylko punkt widokowy. Tak, dokładnie. I mamy widok na tę samą plażę, co przed chwilą widzieliśmy. To jest trzeci tunel, nie?
O Jezus. Nie ma co chodzić.
Tutaj mamy sralnię, także tam nie wchodzimy. Tutaj też jest jakieś przejście gdzieś, coś. Ale tam chyba też nie ma sensu wchodzić, bo tam jest zablokowane.
Ale spoko, miejscówka.
Zajebista. Dobra, jak obstawiacie, będzie czwarty tunel czy nie? Miałem mieć to podobno razem 500 metrów. Więc jak dla mnie to by wychodziło, że jeszcze przynajmniej jeden tunel będzie. Ale widoczki też są super. W Kotorze będziesz miała 1000 razy więcej kotełów. Kici, kici, kici.
Gdzie ty się bijesz?
Dobra, chodź. Ja zaczynam mieć lekkie obawy po tym, jak Kasia tutaj reaguje nawet na koty, że jak my wjedziemy do Kotoru, to my szybko stamtąd nie wyjedziemy. Bo jeżeli wiecie lub też nie, w Kotorze jest od cholery kotów. Mają nawet domki porobione, każdy je karmi, mają tam jak w raju. Co ty myślisz na temat kotów w Kotorze?
Ja nie wiem, bo ja generalnie nie przypadam za kotami.
A to co to było?
No, bo fajny był taki, leżał sobie samotny jeden.
No to tam będzie od cholery takich samotnych, leżących.
Ja zobaczymy.
Okazuje się, że tymi tunelami dojdziecie do miasta Petrovac, ale my nie schodzimy tam na dół, bo to nie są nasze klimaty. Tam jest plaża oblężona wręcz przez ludzi. Nie wiem, jak to musi wyglądać w sezonie. Jedyne, co by mogło nas zainteresować, to jest zamek tutaj. Już wam pokazuję. No jeszcze ewentualnie ten kościół, który jest tam na wyspie. Ale to by trzeba było wykupić rejs na tą wyspę. Na ten zamek podejrzewam, że też jest chyba wstęp, kurde, płatny. A my oczywiście wszystko zostawiliśmy w aucie. Po raz kolejny bardzo mądrze postępujecie.
No, mamy telefon.
Słucham?
Telefonu zgubiłam. Ale my nie mamy czasu, bo nas interesują inne rzeczy.
No w sumie tak. No.
Jedziemy dalej.
My nie będziemy dzisiaj na to tracić czasu. Kiedy indziej może. A teraz jedziemy w kierunku Kotoru, ale jeszcze zahaczymy o bunkier dla łodzi podwodnych. I gdzieś tam chyba poszukamy już miejsca na nockę. A jutro już z samego rana pojedziemy do Kotoru. Nie wiem, czy nas ten Kotor urzeknie, czy też nie. Się okaże. Bardzo proszę, macie ostatni luk na opuszczony, niedokończony hotel w miejscowości Perazica. A tutaj jeszcze pod hotelem spotkaliśmy parę Polaków z Bolesławca. Także kolejni sąsiedzi. Pozdrawiamy, jeżeli oglądacie. A my lecimy dalej.
Specjalnie dla was więcej kus.
Dojechaliśmy w końcu na naszą miejscówkę na nocleg. Wrzucimy wam pineskę na dole. I już wam pokazuję, jaki mamy stąd piękny widoczek. Tu sobie stoimy. Tutaj prosto z drabinki możemy sobie wpaść do wody. Morze z pięknym widokiem. A jakieś plus minus 150 metrów w tamtą stronę ma być jakiś bunkier. To jest od łodzi podwodnych, tak?
Tak.
No, także tam są jakieś bunkry i w jedną, i w drugą stronę. Jutro się zobaczy.
Ja chciałem jeszcze dodać, że Kasia uratowała Czarnogórę tą miejscówką, bo ja już byłem zły, że za wcześnie wyjechaliśmy z Albanii i że tutaj za bardzo nie będzie gdzie stanąć, żeby mieć ciszy spokój, chociaż tutaj pływałem co chwilę jakieś katamarany, łódki z głośną muzyką, ale Jacksona akurat im wybaczę. Ale jest spoko, nie? Bo ja już myślałem, że będziemy musieli gdzieś stać w krzakach albo gdzieś w mieście na jakimś parkingu i spać chyba, nie wiem, na rozłożonych fotelach. A tak jest fajnie.
Zacnie.
Tylko lepsze zejście mogłoby być, ale to też się da przeżyć. Tili, na dół do wody.
No, jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, co się ma.
I jesteśmy bliżej natury już się nie da, bo nasz namiot się połączył z tutejszą roślinnością i śpimy przy siśkach. A ja idę zgasić światło do namiotu, bo nam się prąd marnuje.
A tam płynie sobie prom.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become.
Nie wiem, czy wy to będziecie słyszeć, ale tam, po drugiej stronie, jest jakaś gruba impreza. Przed chwilą właśnie leciały parole, parole. Teraz znowu jakaś ballada się zaczęła, wcześniej jakieś tango. A my sobie siedzimy, kończymy sklejać dla was film. No i obiado kolacyjka jak zwykle, nie? Nie możemy sobie zjeść normalnie obiadu czy normalnie kolacji, tylko musimy zjeść obiado kolację. A dzisiaj na obiado kolację mamy arbuzik, oliweczki, ser feta. Do tego jakieś takie ala bułka, ala chleb, cholera wie co to jest. Oliwa z oliwek. No. Ja się zabieram za jedzenie i chyba się żegnamy już dzisiaj, bo światła brak. Nara, mordeczki, do jutra. Chcesz coś powiedzieć?
Tak.
No to mów, proszę bardzo.
Pa, pa.
I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Ciężko nam się pożegnać. Na tą wyspę to możesz popłynąć tylko jeżeli jesteś bogaty. Bo jak jesteś biedny, to nie pojedziesz. Tak to jest tutaj napisane, nie? Chyba że złapiesz rybę, to wtedy mogą ci pokazać miniaturkę wyspy.
I witamy jeszcze raz Czarnogórę.
I naklejki nie kupiłem, kurwa! Kasia tą miejscówką uratowała Czarnogórę przed moim, kurwa nie.
Dotknę nogą o metal i mnie jebnie prąd.
Jak ktoś nie jadł czegoś takiego, czyli arbuz, oliwka, ser, feta, to niech spróbuje, bo jest bardzo dobre. No.